No muszę ucisnąć
Się przywitam. Dzień dobry, bardzo mi miło. Dzień dobry. Dzień dobry. To co, zaczynamy? Możemy.
To chwilę.
To poczekajcie sekundę.
Ja myślę, że może na tle dworca bardziej staniemy.
Dobrze.
Tak, w słońcu.
Dobrze.
Czyli odwrotnie staniemy, słuchajcie.
Albo tutaj.
Ale to chodźcie do nas, chodźcie
Aha.
Tu.
do nami.
Z tymi tabliczkami Państwa za Robertem.
Tak? Bardzo mi miło, dziękuję.
Tak.
Proszę go pozdrowić ode mnie.
Ja tylko przedstawię. A Państwa z tabliczkami zapraszam za Roberta.
Bardzo dzięki.
Stańcie za Robertem. Kto ma tą tabliczkę, to zapraszam za Robertem.
Zdjęcie.
Aha.
Słuchajcie,
A będziecie tutaj mieszkasz w Czechowicach?
jest prośba, żebyśmy stanęli tutaj na słońce.
A tu ma pani jak
Okej, jasne.
No.
Przytulcie się na słońce.
Dziękuję pani bardzo. Dzięki. Zaraz to ja zrobię.
Nie, ja
Ale zrobię sobie selfie z panią. Nie musi pani stawać na palce. Ja tak zrobię, że... Dzięki. Dziękuję pani bardzo. Wszystkiego dobrego.
I syn pytał, czy pan
Będę na pewno. Po raz kolejny. Jeszcze nie wiem. Pan poseł pewnie będzie wiedział, kiedy będę w Bielsku. Jest to już zaplanowane, czy jeszcze nie?
Zaraz po zarejestrowaniu oficjalnie kandydata na prezydenta, po złożeniu podpisu.
Będę. To będę. Proszę śledzić, tak.
Tak jest.
Pana posła trzeba pytać.
Miłego.
A jak się poseł sprawuje?
Mieszkam. Kłamię, kłamię.
Super, najlepszy? Brawa dla pana posła.
Dziękuję, dziękuję.
Też tak uważam, że jest najlepszy.
Myślę, że w tym miejscu tak.
Staniemy, dobra.
Tutaj?
Chodźcie.
Zaczynamy krótki briefing.
Tak, zapraszam.
No.
Szanowni Państwo, witamy serdecznie na konferencji prasowej Roberta Biedronia, kandydata Lewicy na prezydenta, naszego posła Przemysława Koperskiego i eurodeputowanego
Tak.
Łukasza Kohuta. Jesteśmy w Czechowicach-Dziedzicach. Przyjechaliśmy tutaj specjalnie po to, żeby porozmawiać o tym, w jaki sposób dzisiaj władza i w jaki sposób prezydent powinien działać, jeśli chodzi o takie i rząd, jeśli chodzi o takie miejsca jak ten, który mamy za sobą, czyli między innymi o dworzec kolejowy. Oddaję głos panu kandydatowi Robertowi Biedroniowi.
Tak,
Bardzo proszę.
Najpierw oklaski dla Roberta.
dziękuję wam bardzo.
Tutaj Robert.
<laughs> Dziękuję Państwu bardzo. Cześć. Drodzy Państwo, ja bardzo chciałem przyjechać tutaj do Państwa, ponieważ Przemek wielokrotnie mi opowiadał, że Czechowice, Dziedzice są często pomijane na trasie, bo wielu jeździ do powiatu, tutaj do grodzkiego powiatu, a nie spotyka się tutaj w zielskim powiecie. A przecież Czechowice, Dziedzice to jedno z największych miast w Polsce bez powiatu. Miasto dumne, miasto, które znam z powodu dwóch postaci. Pierwsza to jest Stachurski, który podobno stąd pochodzi. Ale ja...
Był radnym powiatu.
Tak? A nie wiedziałem nawet.
Tak.
Ale druga postać, która jest mi bardzo bliska memu sercu, a bardziej mojej duszy, to jest Piotr Beczała, który jest znanym śpiewakiem, tenorem operowym, którego znam i którego podziwiam jak często w operze i dziękuję ziemi tutaj czechowickiej, że Państwo wydaliście tak wspaniałych Polaków, z których możemy...
Tak jest. Brawo. Teresa Budzisz-Krzyżanowska tak samo.
Teresa Budzisz-Krzyżanowska właśnie jest,
Machalica nazwisko.
Matuszkowa.
Machalica. Teraz macie Państwo też świetnego tenisistę chyba stąd, nie? Jest chłopak Migdalski, Mikołaj. Tak mi się wydaje, że tutaj...
To musimy się douczyć, sprawdzimy.
Też mi się wydaje, że jest stąd.
Kajakarze.
Kajakarze. Więc macie Państwo być z czego dumni tutaj w Czechowicach, Dziedzicach, ale spotykamy się pod dworcem. Nieprzypadkowo, drodzy Państwo, bo to dla mnie jako samorządowca jest bardzo ważne. Czechowice Dziedzice to jest ważny węzeł komunikacyjny. To dla polskiej kolei jest ważne miejsce i wiem, że czekacie bardzo długo Państwo na remont tego dworca. Dworca, który jest zabytkowy, który powstał w 1885 roku. Został stworzony, zaprojektowany przez austriackiego architekta, ale który, jak Państwo widzicie, chyba potrzebuje co najmniej liftingu, który potrzebuje wsparcia i swojego co najmniej 500+ na ten dworzec.
Delikatnego.
Wiem, że Państwo walczycie od lat, żeby ten dworzec został wyremontowany i wiem, że PiS Wam obiecał, że będzie wyremontowany i wiem, że pan senator chyba Krajewski, macie takiego tutaj jak się nazywa?
Kamiński.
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 Był.
Kamiński jest z PiSu, pan senator Kamiński obiecał, że do 2021 roku ten dworzec zostanie odremontowany. Niestety tak się nie dzieje. I kilka dni temu podczas debaty budżetowej została złożona poprawka przez pana posła Koperskiego dotycząca tego dworca, żeby przesunąć środki budżetowe właśnie na dofinansowanie tego dworca. Niestety głosami PiSu została ta poprawka odrzucona. Taki los spotyka wiele dworców w Polsce. Wczoraj prezydent Duda podpisał projekt Kolej Plus. Kolejny projekt, który podobnie jak projekt dotyczący PKS-ów, komunikacji autobusowej, pozostanie pewnie na papierze. Miały powstawać zamki odbudowywane przez PiSu, mamy zamki z piasku.
Miały powstawać mosty, miało powstać 100 nowych obwodnic w naszym kraju, miały powstawać nowe linie kolejowe, miała być Luxtorpeda, Państwo pamiętacie. Nic z tego nie zostało zrobione.
Ale dlaczego pan tak mówi?
I
Został zbudowany most między PiS-em a klerem.
tak, ten most się dzisiaj najlepiej trzyma. Dziękuję Pani bardzo. To jest jedyny most, jaki zbudował PiS chyba do tej pory.
I dobrze się trzyma.
I dobrze się trzyma.
Ale chyba się zawali.
Oby się zawalił 10 maja.
Chyba nie. Chyba że pan Robert wygra.
Oby się zawalił 10 maja. Ale drodzy Państwo, jestem tutaj dlatego, żeby powiedzieć, dla nas, dla ludzi lewicy, ważne jest właśnie to, co być może nie jest wielkim pomnikiem, co nie jest świątynią kolejną, którą się finansuje. Przyjeżdżamy właśnie z posłem Kohutem z Katowic. Tam powstaje Panteon Górnośląski. 40 milionów złotych, które zostanie przekazane na Kler znów. 40 milionów złotych. Wystarczyłoby na wyremontowanie co najmniej dwóch takich dworców. A dostanie znów Kościół katolicki te pieniądze.
Tak.
Apeluję o to, żeby te pieniądze przekazywać właśnie na takie inwestycje. Na inwestycje drogowe, na które Państwo czekacie. Na inwestycje w autobusy, które, jak słyszałem tutaj także chyba niezbyt regularnie kursują. Na inwestycje kolejowe.
Ja nie mam w ogóle tutaj dojazdu.
Pani nie ma żadnego dojazdu tutaj.
Nie.
Skąd Pani jest?
Ze Starej Wsi muszę jechać do Bielska, a dopiero z Bielska do domu.
Z Bielska właśnie.
Tak.
Musi Pani przez Bielsko przejeżdżać.
Tak.
To jest Polska pogardy. I symbolem Polski pogardy są właśnie takie dworce. Takie dworce, które są dumą. Dumą tych dworców. Kiedy? Ale to gdzie jest? Bo ja nic o tym nie wiem.
Cicho, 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 co załatwiane?
A kiedy będzie remontowany?
Ale przepraszam, ja jestem maszynistą tutaj.
Jest promesa na razie, taka tabliczka z promesą.
Ale to jest tylko na papierze, droga pani.
Ale co pani opowiada za...
A gdzie? Nie jest.
Znalazła się mądra jedna.
Drodzy Państwo,
Wszystko wiedząca. No, menda. Niech idzie na inne sprawy.
pan poseł złożył poprawkę, została odrzucona.
A nie wiem.
Odrzucona.
Szanowni Państwo, ja chciałem powiedzieć, że w 2018 roku został zapowiedziany remont tego dworca.
To pani, niech pani posłucha teraz. Niech pani posłucha.
Na dzień dzisiejszy w budżecie są zabezpieczone tylko i wyłącznie środki finansowe na projekt.
A no właśnie.
Info sobie pooglądać.
Na projekt. My chcielibyśmy, żeby oprócz projektu w tegorocznym budżecie były również środki finansowe na realizację tego remontu, a nie tylko na projektowanie. Tak obiecali nam parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości. Mieszkańcy Czechowic czekają na to. Niestety ta poprawka budżetowa zapewniająca 24 miliony złotych na remont tego dworca odpadła. My zaraz z Robertem Biedroniem przejdziemy, zobaczymy z drugiej strony, jak wygląda ten dworzec, odpadające cegłówki, stwarzające niebezpieczeństwo dla pasażerów.
Tragicznie.
Nie chcemy już czekać dłużej, czekamy na to 3 lata. Chcielibyśmy, żeby w tym roku ten remont się po prostu odbył.
Drodzy Państwo, Zobaczcie, jak to działa. PiS idealną Polskę tworzy na papierze.
Tak.
Wmawia ludziom, i mieliśmy przed chwilą przykład, że przecież ten dworzec już będzie, już za chwilę, już za moment, jest
Już jest w zasadzie wyremontowany.
Już był Grzegorz Puda, już dawno miał.
wyremontowany. Czy Państwo widzicie wyremontowany dworzec za mną?
Nie,
Nie.
Ja widzę dworzec, który jest pozabijany dechami.
naturalnie.
No widzicie Państwo.
Straszy. Ja, proszę pana, tu mieszkam.
I straszy.
Od 2017 mieliśmy powiadomienie, że mamy się usuwać z mieszkań, bo będą dworzec remontować.
No właśnie.
Jest 2020.
I nie jest zrobiony.
I co?
No więc to jaka jest prawda? Ta, którą mówi pani i ten, którą mówi PiS, czy ta, która jest widoczna tutaj na obrazku? Bo ta pani powiedziała, że już jest. No to pokażcie mi Państwo ten dworzec. No nie jest.
Proszę tu wejść do tych drzwi, do tych klatek, gdzie my mieszkamy.
Zaraz przejdziemy.
Tam straszy. Tam aż wstyd kogoś wprowadzić.
Pójdziemy tam za chwilę.
Za chwilę właśnie tam pójdziemy. Drodzy Państwo, tak nie może wyglądać. I państwo nie może tylko być na papierze. To państwo i te dworce są dzisiaj na papierze, tak jak 100 obwodnic, tak jak
Ale panie Robercie, prezydent podpisywał ostatnio ustawę na dworcu. W jakim my kraju żyjemy?
Kolej Plus. Kolej Plus, która znów jest tylko na papierze.
Tak.
I są ludzie, którzy w to wierzą, jak widzicie Państwo.
Tak. Dlatego, panie Robercie, jeśli mogę się znowu udzielić, dlatego, że są to ludzie, tak, bo jestem bardzo przeciwna temu.
Pani się udziela.
Ja nie chcę 500+, które i tak jest z moich podatków. Ja chcę żyć godnie za swoją pensję. Emeryt dostaje 13. emeryturę. Mój też jest taką osobą, która nie poważa tego. Ale ci ludzie nie wiedzą, że dostają około 80 zł brutto co miesiąc. Nic kompletnie więcej, 80-90 oscylując. Ale oni dostali emeryturę plus i twierdzą, że bez tej emerytury nie mogli żyć kiedyś. No o czym my rozmawiamy?
Klub Parlamentarny Lewicy wspólnie z Robertem Biedroniem zawnioskował, złożyliśmy projekt ustawy zapewniający emeryturę na minimalnym poziomie 1600 zł. Nie chcielibyśmy, żeby to była tylko jednorazowa wypłata, tylko żeby ludzie mogli godnie żyć każdego miesiąca, a nie tylko jak przychodzą wybory prezydenckie.
Tak. Godnie żyć, bo ceny są straszne. Tak.
Ja teraz, Robert, szanowni Państwo, zapraszam, zobaczmy, jak dworzec wygląda z drugiej strony.
Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Aha, i
Bo...
Proszę bardzo.
Dobrze, ale to nie medialne, to zaraz możemy...
to jeszcze medialne jest
Tak, jeszcze medialne, jeśli Pani pozwoli.
Dziennikarze.
jeszcze przewodnicząca lokalnego komitetu Roberta Biedronia w Czechowicach-Dziedzicach.
Zapałki!
To oczywiście bo
No,
<laughs> Jak w Czechowicach są
najważniejsza rzecz.
najważniejsze!
zapałki.
Robercie, miasto z zapałem, Czechowice, pomimo dworca, Czechowice to fajne miasto, zapraszamy częściej. I od nas piękne, myślę, zapałki, inne również
Dziękuję bardzo.
Najpiękniejsze zapałki.
Piękne zapałki z Czechowic. Piękne opakowanie.
pamiątki.
Wspaniałe.
Z tego jesteście znani między innymi w Polsce.
Tak jest.
Piękne czechowickie zapałki. Na świecie też, to prawda. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dzięki. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję i dziękujemy bardzo, że przyjechałeś.
Dzięki, dzięki.
Dziękujemy Państwu bardzo.